Jakie algorytmy trzeba opanować na maturę z informatyki oraz jak je wszystkie zapamiętać? Te pytania co roku zadają sobie maturzyści. Ja nazywam się Mateusz Oracz i przedstawię Ci dwadzieścia osiem algorytmów maturalnych, które pozwoliły naszym uczniom zdobyć sto procent z matury z informatyki. Od dziesięciu lat przygotowuję uczniów do matury właśnie z informatyki. Dzięki temu wiem, z jakimi problemami mają do czynienia maturzyści, a jednym z nich jest właśnie zapamiętywanie, co po kolei robi dany algorytm oraz to, jak go w ogóle zrozumieć. Dlatego w tym filmie przedstawię dwadzieścia osiem algorytmów w taki sposób, aby łatwo je było zrozumieć i przede wszystkim zapamiętać, a później, żeby móc je samodzielnie zaimplementować. To, co zawsze powtarzam, nie uczymy się kodu na pamięć. Wystarczy zapamiętać schemat działania danego algorytmu, to implementacja nie będzie dla Ciebie problemem. O ile oczywiście opanowałeś, opanowałaś perfekcyjnie programowanie. Nasi uczniowie, którzy osiągnęli najlepsze wyniki na maturze, mieli w małym palcu schematy, które zaraz przedstawię. A dodatkowo każdy z nich przerobił dziesiątki zadań z optymalizacjami i najróżniejszymi wariacjami i wariantami tych algorytmów. Zatem nie przedłużając, przejdźmy do pierwszego algorytmu. Zaczynamy od najprostszego algorytmu, czyli algorytmu Euklidesa. Jest to sposób na znalezienie największego wspólnego dzielnika N W D dwóch liczb. Polega na wykonywaniu kolejnych dzieleń z resztą, gdzie za każdym razem zmieniamy liczby miejscami, aż jedna z nich będzie równa zero. Wtedy druga liczba to obliczany największy wspólny dzielnik. Z kolei najmniejszą wspólną wielokrotność, czyli N W W, można obliczyć korzystając z N W D według wzoru, że N W W dwóch liczb A i B to A razy B przez N W D A i B. Kolejnym trywialnym algorytmem potrzebnym na maturę jest sprawdzenie pierwszości liczby. Algorytm sprawdzania, czy liczba jest pierwsza, polega na upewnieniu się, że liczba nie dzieli się przez żadną mniejszą od siebie poza jedynką. Najpierw sprawdzamy, czy liczba nie jest mniejsza od dwójki, bo zero i jeden nie są liczbami pierwszymi. Potem sprawdzamy podzielność tej liczby przez wszystkie liczby od dwóch do samej siebie minus jeden. Jeśli znajdziemy liczbę, przez którą dana liczba dzieli się bez reszty, to nie jest ona pierwsza. Jeśli żadna liczba nie spełni tego warunku, to oznacza, że liczba jest pierwsza. Kolejny ulubiony algorytm maturzystów, na bazie którego uczą się rekurencji, to czyli wyznaczanie n-tego wyrazu ciągu Fibonacciego. Czyli ciąg Fibonacciego to ciąg liczb naturalnych, gdzie każdy kolejny wyraz jest sumą dwóch poprzednich. Zaczynając od faktu, że pierwszymi elementami ciągu jest zero i jeden. Aby obliczyć n-ty wyraz ciągu, na przykład drugi, trzeci, czwarty wyraz i tak dalej, zaczynamy od dwóch pierwszych liczb ciągu, czyli zera i jedynki i obliczamy kolejne wyrazy, dodając do siebie dwie poprzednie liczby. Przykładowo, jeśli n jest równe dwa, to sumą dwóch poprzednich jest jeden, a jeśli n wynosi trzy, to wynikiem jest dwa. Robimy tak aż do momentu, gdy uzyskamy n-ty wyraz, który zwracamy oczywiście jako wynik. Kolejno sito Eratostenesa.
Jest to algorytm do znajdowania wszystkich liczb pierwszych w przedziale od dwa do n. Działa przez wykreślanie z tego zakresu liczb, które są wielokrotnościami liczb pierwszych. Zaczynamy od najmniejszej liczby pierwszej, czyli dwójki, i wykreślamy wszystkie jej wielokrotności. Potem przechodzimy do następnych liczb, które nie zostały jeszcze wykreślone i znowu usuwamy ich wielokrotności. Proces ten powtarzamy i kontynuujemy aż do pierwiastka z n. Po zakończeniu wszystkie liczby, które pozostały niewykreślone, są liczbami pierwszymi. Pamiętamy o tym, że do znajdowania liczb pierwszych w danym przedziale liczbowym wyróżniamy go szczególnie za efektywność względem standardowego sprawdzania pierwszości liczby. Teraz przenosimy się do systemów liczbowych, czyli zamiana liczb systemu dziesiętnego na dowolny. Aby zamienić liczbę z systemu dziesiętnego na dowolny inny system, dzielimy ją przez podstawę nowego systemu i zapisujemy resztę z dzielenia. Proces powtarzamy, aż liczba stanie się równa zero. Te reszty zapisane w odwrotnej kolejności tworzą liczbę w nowym systemie. Kolejno odwrotnie, czyli zamiana liczby z systemu dowolnego na dziesiętny. Aby to zrobić, przechodzimy po cyfrach liczby i każdą cyfrę mnożymy przez podstawę systemu podniesioną do potęgi odpowiadającej pozycji cyfry. Pierwsza cyfra od końca ma potęgę zero, kolejna jeden i tak dalej. Następnie sumujemy wyniki potęgowania i mnożenia, aby otrzymać zamienioną liczbę na system dziesiętny. Kolejno przechodzimy do tematu, o którym można mówić wiele w kontekście złożoności obliczeniowej, czyli przeszukiwanie liniowe i binarne. Zaczynamy od liniowego, czyli najprostszego możliwego przeszukiwania tablicy. Przechodzimy po kolei po każdym elemencie tablicy i sprawdzamy, czy jest on równy elementowi, którego szukamy. Możemy zakończyć działanie, kiedy znaleźliśmy szukaną wartość. Następnie przeszukiwanie binarne jest to algorytm do przeszukiwania tablicy, uwaga, tylko posortowanej. Opiera się na zasadzie dziel i zwyciężaj. Za każdym razem dzielimy tablicę na pół i wybieramy tę część, w której może znajdować się wyszukiwany element. Proces powtarzamy, aż znajdziemy element lub zmniejszymy przedział do zera. Przeszukiwanie liniowe, jak sama nazwa wskazuje, ma złożoność liniową, natomiast binarne ma złożoność logarytmiczną, czyli działa efektywniej niż przeszukiwanie liniowe. A teraz wyszukiwanie wzorca w tekście metodą naiwną. Ta metoda polega na przesuwaniu wzorca wzdłuż tekstu i porównaniu go z odpowiadającym mu fragmentem. Jeśli wzorzec pasuje do fragmentu, oznacza to, że wzorzec został znaleziony. Algorytm działa, dopóki nie przeanalizuje całego tekstu. Następnie przechodzimy do algorytmów związanych z matematyką, a zaczynamy od wyznaczania miejsc zerowych funkcji. Za pomocą metody poławiania, która polega na stopniowym zawężaniu przedziału, w którym znajduje się miejsce zerowe, podobnie jak w przeszukiwaniu binarnym, dzielimy na pół i sprawdzamy, w której części znajduje się miejsce zerowe. Proces ten powtarzamy, aż różnica między końcami przedziału będzie mniejsza od zadanej dokładności. I kolejno obliczanie pierwiastka kwadratowego metodą Newtona-Raphsona, czyli chodzi o to, że obliczamy pierwiastek kwadratowy liczby poprzez iteracyjne poprawianie przybliżenia. Zaczynamy od początkowego przybliżenia i używamy wzoru iteracyjnego do obliczania kolejnych przybliżeń. Proces ten powtarzamy, aż różnica między kolejnymi przybliżeniami będzie mniejsza niż zadana dokładność. Każde nowe przybliżenie jest obliczane na podstawie poprzedniego, co pozwala na szybsze zbliżenie się do rzeczywistej wartości pierwiastka. Następnie obliczanie wartości wielomianu za pomocą schematu Hornera. To algorytm służący do szybkiego obliczania wartości wielomianu. Zmniejsza on liczbę mnożeń do minimum, czyli przykładowo z takiego wielomianu mającego pięć mnożeń robimy wielomian w postaci zagnieżdżonej, który ma już tylko trzy mnożenia. Aby obliczyć wartość wielomianu dla danej liczby, zaczynamy od największego współczynnika i stopniowo przetwarzamy kolejne współczynniki. Wykonujemy operację mnożenia i dodawania w jednym kroku. Mnożymy aktualny wynik poprzez wartość zmiennej i dodajemy kolejny współczynnik. Kontynuujemy ten proces aż do uwzględnienia wszystkich współczynników, co pozwala nam szybko uzyskać wartość wielomianu. Kolejno potęgowanie sposobem naiwnym. To najprostsza metoda obliczania potęgi liczby. Działa to tak, że zaczynamy od wartości jeden i wielokrotnie mnożymy ją przez podstawę potęgi. Tyle razy, ile wynosi wykładnik. Na przykład jeśli chcemy mnożyć dwa do czwartej, to po kolei mnożymy jeden przez dwa, potem przez dwa, znowu i tak dalej, aż osiągniemy liczbę mnożeń równą wykładnikowi, czyli w tym przypadku cztery razy. Chociaż jest to najprostsza metoda, może być mniej wydajna dla dużych wykładników, ponieważ wymaga wielu operacji mnożenia. A teraz tym samym potęgowanie szybkie. Jest to efektywniejszy sposób potęgowania niż poprzednio wymieniony. Algorytm polega na zmniejszaniu liczby operacji mnożeń, dzięki czemu algorytm działa znacznie, znacznie szybciej. Dzielimy wykładnik na mniejsze części i obliczamy potęgowanie rekurencyjne dla mniejszych części. Jeśli wykładnik jest nieparzysty, dodajemy dodatkowe mnożenia poprzez podstawę do rezultatu. Czyli przykładowo cztery do dziesiątej będziemy mieli cztery do dziesiątej równa się szesnaście do piątej równa się dwieście pięćdziesiąt sześć do drugiej razy szesnaście, no i mamy tam sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset trzydzieści sześć do pierwszej razy szesnaście. Kolejno oczywiście potęgowanie modulo, czyli algorytm polegający na obliczaniu reszty z dzielenia potęgi danej liczby przez inną liczbę. Teraz myślę, że możemy przejść do wydawania reszty z użyciem algorytmu zachłannego. Zaczynamy od założeń. Mamy nieskończoną liczbę monet o określonych nominałach. Chcemy wydać konkretną kwotę, używając jak najmniejszej liczby monet. Przykładowo chcemy wydać sześćdziesiąt trzy grosze, nominały, którymi dysponujemy, to jeden grosz, dwa grosze, pięć, dziesięć, dwadzieścia i pięćdziesiąt groszy. Algorytm polega na tym, że najpierw wybieramy monetę o największym nominale, która nie przekracza pozostałej kwoty do wydania. Postępujemy tak, dopóki nie uzbieramy całej kwoty. Teraz kolejno O N P, czyli odwrotna notacja polska, która jest metodą zapisu wyrażeń arytmetycznych bez zastosowania nawiasów. W tej notacji symbole operacji występują po argumentach i na tablicy widzimy przykład wyrażeń w odwrotnej notacji polskiej. Algorytm obliczania wartości wyrażenia O N P działa tak, że odczytujemy po kolei każdy znak wyrażenia. Jeśli jest on liczbą, to zapisujemy go na stosie.
Jeśli jest operatorem, to pobieramy dwie ostatnie liczby ze stosu. Wykonujemy na nich działanie i wynik umieszczamy z powrotem na stosie. Powtarzamy to działanie tak długo, dopóki nie przejdziemy przez całe wyrażenie O N P. Pozostała liczba na stosie będzie naszym wynikiem. A teraz przechodzimy do sortowań, zaczynając od ulubionego sortow- ze sortowań maturzystów, czyli sortowanie bąbelkowe. Jest to najprostszy algorytm oczywiście sortujący, polegający na porównaniu ze sobą sąsiednich elementów tablicy, dopóki nie zostanie ona posortowana. Dodatkowo możemy wykonać operację optymalizacji, aby zmniejszyć liczbę porównań w każdej z iteracji. Kolejno sortowanie przez wybór, które polega na znajdowaniu najmniejszego elementu po prawej stronie od aktualnego elementu, czyli w nieposortowanej części. Po znalezieniu aktualny element i minimalny element zamieniają się miejscami. Tę czynność wykonujemy do momentu przejścia po całej tablicy. Teraz bardzo podobne sortowanie, czyli sortowanie przez wstawianie, polegające na pobieraniu pierwszego elementu z prawej strony tablicy, czyli z części nieposortowanej i wstawianie go w odpowiednie miejsce w lewej części, czyli części posortowanej. Algorytm rozpoczyna się od indeksu pierwszego, a indeksuje aż do momentu dojścia do końca tablicy. Kolejno sortowanie kubełkowe, które jak wiemy ma wiele różnych wersji, ale zajmijmy się jedną właśnie z nich, która polega na utworzeniu liczników dla każdej wartości w tablicy i ustawieniu ich na początku na zero. Te liczniki to właśnie nasze kubełki. Kubełki są tablicą o długości największej wartości w naszej tablicy plus jeden. Przechodząc po tablicy, każde wystąpienie danej liczby odnotowujemy, zwiększając zawartość danego kubełka o jeden. Po zliczeniu wszystkich elementów wypisujemy numer danego kubełka tyle razy, ile wynosi jego zawartość. W ten sposób otrzymujemy posortowaną tablicę. A teraz sortowania rekurencyjne. Zacznijmy od sortowania szybkiego, które polega na wybieraniu elementu podziału, czyli naszego pivota. Po lewej stronie od pivota umieszczamy elementy od niego mniejsze, a po prawej stronie analogicznie większe. Wtedy następuje podział tablicy na mniejsze i większe od pivota elementy. W tych tablicach również wybieramy pivota, dokonujemy znowu ponownie tego samego podziału i powielamy tą czynność aż do momentu, kiedy przedział jest jednoelementowy. Kolejne sortowanie rekurencyjne, czyli sortowanie przez scalanie. Polega na dzieleniu tablicy na dwie części, dopóki nie pozostanie jeden element. Powstałe posortowane tablice łączy się w jeden posortowany ciąg. A teraz przejdźmy do algorytmu, który również znajdziesz w wymaganiach maturalnych, czyli szukanie najdłuższego wspólnego podciągu. Problem szukania wspólnego podciągu jest klasycznym problemem w dziedzinie informatyki. Problem ten polega na znalezieniu najdłuższego ciągu znaków, który jest podciągiem danych dwóch ciągów, zachowując kolejność występowania oczywiście znaków. Do znalezienia takiego podciągu wykorzystujemy oczywiście tablicę, a implementujemy to w następujący sposób.
Najpierw stworzymy macierz o wymiarach długość pierwszego ciągu plus jeden razy długość drugiego ciągu plus jeden. Macierz pomoże nam zapisywać wyniki oczywiście podproblemów. Wypełniamy pierwszy wiersz i pierwszą kolumnę zerami, a to dlatego, że pusty ciąg nie ma wspólnych podciągów z żadnym innym ciągiem. Teraz przechodzimy przez tablicę i porównujemy znaki z obu ciągów. Jeśli znaki są takie same, dodajemy jeden do wartości z lewego górnego rogu tablicy. Jeśli są różne, bierzemy wartość większą z lewej lub górnej komórki. Dzięki temu budujemy rozwiązanie po prostu krok po kroku. Po wypełnieniu całej macierzy ostatnia komórka w prawym dolnym rogu zawiera długość najdłuższego wspólnego podciągu. Aby znaleźć sam podciąg, śledzimy, skąd pochodzi każda wartość w naszej tablicy, cofając się w kierunku lewego górnego rogu. Teraz przechodzimy do szyfrowań, zaczynając od szyfrowania najprostszego, czyli szyfrowania Cezara. Jest oczywiście jedna z najprostszych i najstarszych metod szyfrowania tekstu. Każda litera tekstu jawnego jest zastępowana inną literą, która jest oddalona od niej o klucz, czyli o stałą liczbę pozycji w alfabecie. Czyli mamy tekst jawny, który chcemy zaszyfrować i oczywiście klucz będący wartością liczbową, o którą będziemy przesuwać litery. Na przykład jeśli klucz wynosi trzy, to litera A stanie się literą D, litera B stanie się literą E i tak dalej. Kolejno przechodzimy do szyfrowania płotkowego, które polega na zapisaniu tekstu jawnego w sposób przypominający płotek. Wielkość płotka jest definiowana poprzez klucz szyfrujący, który też jest oczywiście wartością liczbową. Następnie dzięki odpowiedniemu odczytaniu tekstu z płotka powstaje szyfrogram. A teraz szyfrowanie o mojej ulubionej nazwie, czyli szyfrowanie Vigenère'a. Polega na wykorzystaniu wielu różnych podstawień cezarowych w zależności od litery klucza. Zaczynamy od wypełnienia macierzy literami alfabetu, następnie każdą literę tekstu jawnego zamieniamy według klucza przy pomocy macierzy, a kluczem w tym szyfrze jest inne słowo. I ostatnie szyfrowanie, czyli Playfair. Jest to szyfr blokowy, który szyfruje litery parami. Klucz jest napisem używanym do wygenerowania macierzy pięć na pięć złożonej z liter alfabetu. Litery są wpisane do macierzy zgodnie z kolejnością, jaką mamy w kluczu, a następnie w porządku alfabetycznym. W macierzy może zmieścić się tylko dwadzieścia pięć liter, a alfabet angielski ma ich dwadzieścia sześć, zatem najczęściej stosujemy rozwiązanie, w którym I oraz J jest traktowana jako jedna, ta sama litera. Tutaj mamy przykładową macierz wygenerowaną na podstawie klucza szyfr. Kolejno, jeśli litery tekstu jawnego są w tej samej kolumnie, to zamieniamy każdą z liter na literę znajdującą się poniżej. Jeśli litery są w tym samym wierszu, to zamieniamy na każdą z liter na literę znajdującą się po prawej stronie. A jeśli litery tworzą prostokąt, to zamieniamy każdą z liter na literę znajdującą się w tym samym wierszu, ale w kolumnie drugiej litery z pary. Podsumowując, jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, podeślij go swoim kolegom i koleżankom z klasy. Dzięki!